A ja z przyjemnością pokazuję wam dwa nowe nasze wydawnictwa D V D. Indios Bravos i zespół Wawa Muffin. Za moment jeszcze płyta zespołu Habakuk, czyli taki trójpak bardzo pięknej regałowej muzyki, która miała miejsce na przystanku Woodstock dwa tysiące siedem. A z cyklu koncerty z oklaskami, czyli muza z oklaskami, zapraszam was we środę o godzinie dwudziestej trzydzieści na cudowny koncert zespołu I Muvrini. Mówiliśmy o Korsyce, płynęliśmy na Korsykę, tym razem zespół I Muvrini. Kapela z Korsyki. Ludzie, którzy zagrali na naszym koncercie bożonarodzeniowym w Teatrze Wielkim. Dali niesamowity koncert. Całą salę porwali, wszyscy razem śpiewali, a oni zdziwieni bardzo, że ludzie podchwytują tę pieśń i dali się też unieść na tej fali cudownej atmosfery. Zapraszam was na drugą część koncertu I Muvrini we środę o godzinie dwudziestej trzydzieści z cyklu koncerty bożonarodzeniowe, czyli Muza z oklaskami. Ja z wami się żegnam, oglądajcie O T V. Dziękuję bardzo, że piszecie do nas maile, że wymieniacie swoje poglądy, że mówicie albo piszecie, kogo byście chcieli zobaczyć na naszej antenie. Robimy wszystko, aby spełnić wasze oczekiwania. Dziękujemy za każde słowo otuchy i zapraszamy na codzienne oglądanie O T V. A już teraz wam powiem, zapowiadam, że podczas sylwestrowej nocy będziecie mogli usiąść obok nas i z naszą telewizją spędzić cudownie czas. Przygotowujemy wam specjalny koncert, który będzie trwał od godziny dziewiętnastej do godziny trzeciej rano. I to będą najlepsze kawałki, najlepsze kawałki koncertowe i najlepsza muza, jaką możecie usłyszeć, aby się świetnie bawić. Ściskam was bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia na kanale O T V. Cześć, siema. I Muvrini! Dziękujemy wam bardzo! Wielkie dzięki I Muvrini! I Muvrini! I Muvrini jeszcze dzisiaj będą. Wielkie brawa!
Dammi pure la tua mano e poi stringimi più forte, un siamo così lontano e vicino sole porte.
E un pezzo che la vuole, la tua voce che la chiama, ogni tanto se la duole, e chi ne mo fatto un dramma. Se le fossero finite, quelle stonde in chiarite.
I giorni i troveremo, i giorni ci vedremo, i troveremo, i giorni.